Rozpoczął się grudzień. To jest wyjątkowy czas oczekiwań, czas radości, miłości, samoakceptacji, samorealizacji, samoświadomości, wielu wyzwań rodzinnych i zajmowania się swoimi bliskimi. To czas, kiedy możemy marzenia spełniać, nie tylko swoje, ale i innych nam bliskich. I warto jest to pielęgnować, szanować, wzmacniać. Pamiętajcie, że nie bez powodu mówi się, że czas jest to wspólnych zabaw, wspólnego czasu poświęconego sobie nawzajem i tak miło wspominamy go ze swoich czasów dziecinnych, kiedy mogliśmy lepić pierogi z rodzicami, czy robić pierniczki, ozdoby świąteczne. Wówczas wiele się wykonywało własnoręcznie tworzonych dzieł. W tej chwili rynek nam dostarcza wiele różnych wspomagaczy, dzięki którym możemy większą kreatywnością się wykazać i większe sukcesy odnosić w oczach naszych bliskich. Możemy się tym wspomagać. A pamiętajcie, że to, co widzimy, to, co dostrzegamy i co tworzymy, a później to dostrzegamy, nas również wzmacnia. To, co jest piękne, wywołuje uśmiech na naszych twarzach, który powoduje, że jesteśmy dodatkowo szczęśliwi. Dzięki temu całe koło się zatacza. Uśmiech wywołuje drugi uśmiech i wzmacniamy się wzajemnie w miłości. A klimat, jaki tworzy się wokół nas, to nas, nasza jest aura ciepła. Spójrzcie na osoby samotne, które zamknięte w czterech ścianach, nuda im doskwiera i pozbawione są satysfakcji życia. Jak wiele im radości sprawia wyjście na zewnątrz i popodziwianie teraźniejszych, pięknych oświetleń na ulicach. To dostarcza im również pozytywnej energii, dzięki temu mogą zaznać trochę radości, uśmiechnąć się do ludzi napotkanych na ulicy. Chociaż w teraźniejszym czasie jest trudno dostrzec też ten uśmiech. Ale pamiętajmy o tym, że jeżeli my robimy coś i to jest wysoce pozytywne, satysfakcjonujące, widzimy uśmiechy na innych buziach rysujące się, to i my się uśmiechamy. A to, jak się uśmiechamy, w naszym sercu promieniuje.
A to, jakie widzimy piękne światełka na zewnątrz pomieszczeń, poza domem, również procentuje. A to, czym się otaczamy, to w jakim środowisku jesteśmy, z kim jesteśmy, to ma wielkie znaczenie. A to, jakie przedmioty znajdują się wokół nas, to jest drugorzędna sprawa. Chyba że te przedmioty są wytworzone własnoręcznie i dają nam olbrzymie poczucie satysfakcji, spełnienie naszego wewnętrznego dziecka. Wspólnie tworzymy, wspólnie wzrastamy również w miłości, w, w akceptacji i w cierpliwości w tym czasie wielkiego oczekiwania, a jest to również czas oczekiwania na nasze dzieła, kiedy widzimy, że kroczek po kroczku się konstruują. Takimi dziełami jesteśmy też my sami. Dochodzimy do zrozumienia tego, co jest dla nas wartościowe. Razem wspólnie robimy ozdoby dla naszych pięknych drzewek domowych. Dzięki temu dostrzegamy w nich piękno, bo skonstruowane z tego, co my wytworzyliśmy. Jest to pewnego rodzaju metafora, bo to, jak się my z tym czujemy, procentuje na nas. Na nas oddziałuje. I o to chodzi również w tej aurze przedświątecznej, w miesiącu grudniowym, gdzie cały jest pięknem. Bo to, co my robimy, co będziemy wytwarzać, jak będziemy działać, jak będziemy się zachowywać, jak odnosić do ludzi wokół, to jesteśmy my. My tworzymy swój własny wewnętrzny świat. I warto jest o niego dbać. I w nim wzrastać i się umacniać. Dawać przykład swoim bliskim. Doświadczać wspólnie miłych chwil, zbierać je, abyśmy mieli w przyszłości też co wspominać, a nie tylko, że zatracaliśmy czas. Bo w ówczesnym świecie bardzo często jest uciec w jakieś urządzenia elektroniczne. Ale wróćmy wspomnieniami, co żeśmy my kiedyś jako mali robili. Co można było robić. Pomysłów jest bez liku. Tylko od nas zależy, co będziemy robić, jak będziemy funkcjonować i co przekażemy naszym dzieciom, co one będą mogły też wspominać, aby miały co wspominać, a nie tylko i wyłącznie dla zdjęć to robienie. I udawanie, że coś my wykonaliśmy, a wcale my tego nie zrobiliśmy. Tylko róbmy, spędzajmy ten czas razem.
Teraz możemy, wykorzystujmy to. W okresie przedświątecznym jest bez liku różnych takich fajnych rzeczy, które możemy. Czy łańcuchy na choince, czy oto takie kalendarze adwentowe, czy innym podobne. Na przykład można tam wkładać karteczki z miłym słowem, z rzeczami do wykonania, czy z zagadkami. Nie tylko z czekoladkami, czy innymi przysmakami. Bliscy są bardzo istotni na tyle, aby poświęcić im czas. To na pewno. To chyba już wiecie. Wspólne pieczenie pierniczków. Nie chodzi o to, aby upiec szybko i mieć z głowy i samemu to zrobić i zostawiając dzieci przed telewizorami. Nie, to chodzi właśnie w tym klimacie o to, aby razem robić. Nieważne już, czy będą bardziej kształtne, czy mniej kształtne, czy bardziej smaczne. To nie jest istotne. Jeżeli przesadzą dzieci z ozdobami, to też nie jest istotne. Najważniejsze, że spędzamy razem ten czas. Możemy zrobić fajne, różne ozdoby. Wszystko zależy od nas. Kreatywności bez liku. Ozdabiajmy mieszkania, ozdabiajmy domy. Rozdawajmy upominki w postaci właśnie samodzielnie wykonanych rzeczy. Zachęcam Was bardzo serdecznie i chciałabym, żebyście skomentowali, co o tym myślicie. Jeżeli nie macie pomysłów, to również napiszcie. W komentarzach pod filmem zapraszam do dyskusji. I do zobaczenia za tydzień.